Siemano, witamy w kolejnym vlogu. Lecimy do Radka właśnie na Poznań. Zostało nam jeszcze dwie i pół godzinki drogi. Robimy dzisiaj nóżki, ciężki trening nóg, leg day tak zwany. Kurde, będzie grubo. Teraz punkcik mak, ale spokojnie, tylko na kawkę, tylko na kawkę lecimy. Uwaga, kawka kupiona.
Zaraz będzie spożyta.
No, macie tutaj o flat white, mleko bez laktozy i dodatkowe espresso. No i mamy posiłek przedtreningowy szybko. Kura z ryżem, sto gram ryżu. Kury tam nie pamiętam ile jest, bo dzieliłem na cztery. Kilo sto mam na dzisiaj. I tutaj siedemdziesiąt gram płatków, dziesięć gram orzechów laskowych i mleko migdałowe sto pięćdziesiąt gram.
Jak waga?
dziewięćdziesiąt kilo weszło.
No, ta sylwetka już jest zupełnie inna niż kiedyś.
Inna, nie?
O. Fajnie to wygląda, fajnie. A ta noga, kurde, naprawdę taki kształt jest, że ja pierdzielę, nie?
Zrobimy tutaj przegląd. O, jest radio.
Tej dwójki jakby nie napina. Jak ją sobie zawsze trzymasz z boku, to ją sobie tylko tak rozpłasz, on wtedy będzie większy.
O, poślad, nie? Tylko sam.
Tylko, tylko pośladek jest, powinien być napięty i tutaj zawsze z tą klatą to sobie tak zrób, żeby, żeby wiesz, jak, jak sobie stoisz do, do tego, bo tylko jakby tak pokazujesz jakby tą rękę. A ją sobie musisz do góry i przeciągnąć tutaj, żeby, o właśnie, żeby, żeby ten, ten bark tutaj jakby, wiesz, wyszedł pach i troszkę ją sobie jakby od góry dopnij, tak jakbyś chciał, będzie po prostu jakby szersza, nie? A to jest tak, że im jesteś z daleka, im jesteś szerszy, im jesteś większy. No bo co z tego, że sobie złapiesz, tak sobie staniesz, będziesz miał dużą rękę, jak gościu obok będzie miał chudą rękę, ale będzie stał tak i wtedy się wydaje dwa razy potężniejszy, nie?
Że bardziej rozciągać tą klatę.
A, tutaj, żeby ten, żeby ten bark wyszedł do tyłu, żeby jakby o tu, żeby było, jakby, wiesz, jakby tak.
No.
Nie? To wtedy jakby y, szersza rama jest, nie? No i ta noga, na której stoisz, a to tylko o to chodzi, że wiesz, że jak pośladek napniesz, to on się wtedy tutaj wyżyna i sobie ta dwójka wisi.
Tak.
Wiesz, że często jest tak, że goście dobrze wyglądają na przykład na backstage'u, a napinają się, już tego nie widać.
No zobacz.
No.
Tak samo, no.
No to jest ciężko tak, żeby ona wyszła, nie? Najgorzej to to.
No i im jesteś, i tak samo im jesteś luźniejszy w barkach, tym jest lepiej dla góry, nie? Im jesteś bardziej taki, wiesz, bo i wtedy i bicepsy tyłem i tak dalej, jak jesteś, wiesz, poblokowany, to ani tego najszerszego nie możesz rozciągnąć, ani nic, więc...
No, no właśnie. Zobacz te, zobacz te plecy w ogóle. No to jest kurde, cały czas jest walka z nimi. Zobacz to ustawienie jak jest.
Ta ręka ucieka, nie?
No ale jest tak zdecydowanie lepiej, bo teraz, teraz wyglądają równo.
No tak się wyrównało trochę, nie?
No jasne, że tak, no. I bark fajnie wygląda, i plec też lepsze. No nie, no jest, jest o wiele lepiej. Wiesz, wiadomo, że nigdy nie mają tak stoprocentowo idealnie jeden, jeden z drugim, nie?
Idealnie równego, nie? No.
Tutaj widać trochę bardziej, nie? Tutaj trochę widać bardziej.
No, no.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Pięć, trzy, raz, dwa,
Dawaj, dawaj, dawaj.
raz, raz, raz. Góra, hop.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life's a nuisance, tie up nuisance. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast to the surface.
Tu teraz łączone. Robimy rzymską z Bułgarami. Ojciec walczy tam. A tutaj Radziu jedzie.
Na razie zwykle sprawna, potem drugi. A potem
I can hear the demons When they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
A tak to kurwa zadyszka zaraz.
No i trening mamy zrobiony. Jedziemy na chatkę. Na razie jeszcze głodu nie czuję. Żygać się chce jedynie. <laughs> Zwała jest jak nie wiem. Dobrze, że przetreningówki nie waliłem, bo człowieku bym spał tu, ty. Jest rozpiska nowa. No, jedziemy się zakwaterować. Widzimy się w domu. O, jesteśmy w apartamencie.
Elegancko jest.
Kurde, jest klasa.
Jest, kul jest kulturka.
Patrzcie to. No, ładnie jest. Na staróweczce.
Łazieneczka, zobacz, jest tu pyk. Chodź, chodź do łazienki.
Anys kuchenny, wszystko.
O, pokaż. Elegancko jest.
Łazieneczka, patrzcie.
Po małych y, utrudnieniach
Małe utrudnienia były, już nie będę mówić, co zrobiłem. O, ręczniczki, wszystko czyste.
jest.
Klasa jest, ty.
Pachnie elegancko.
No.
Oceniamy na osiem plus.
Nie, no kurde, dycha jest, no ty gadasz.
Nie, już nie przesadzajmy, bo są lepsze. No. Jeszcze, a klima jest? Jest dobrze, nie ma co narzekać.
Temperaturę się ustawia, o, patrzcie.
Temperatura.
dwadzieścia stopni ustawione.
No ustawiliśmy sobie.
Bo trzydzieści dwa były, ty. Człowieku, gdzie my w takich warunkach?
Zaraz odpalamy Netflixa i Nocny Agent osiemnaście.
<laughs> No. Kuchenka, lodówka, cyk.
A gdzie jest dzbanek do tego? Nie ma. A nie.
Yy, gdzieś jest pewnie.
Nie, to jest do tego, do kawki.
No tak.
W ekspresie, gdzie tutaj?
Ekspresik jest. O, tu można się przypiąć.
A, tutaj pa, cmyk, są te.
Zobacz, telewizor elegancki też. Kolejne lustro. O, chłopie. Jest klasa.
I łyżeczka. O, chłopie. O.
Dobrze?
Dobrze. Ty, takie w sam raz jest.
No.
O, ale się wyśpię dzisiaj. Jak ja idę spać zaraz.
<laughs>
Idę zaraz spać.
Ty, zobaczymy, co za oknem jest. Poczekaj. Balkon jest? Ni chuja.
Nie ma chyba, co?
A co to jest? Okno?
No. Tu nie wchodzę.
Je, a widzisz.
A, jest taka szyba.
Szyba taka jest. No, czyli taki...
No, taki niby balkon.
No schłodzić się można.
No. O, otwórz, no, bo jest za gorąco tu.
O, tu budowa.
Uważaj, nie, nie, nie opieraj się tylko. Bo to wiesz, o, tutaj nie ma atrakcji, bo to wiadomo, stare miasto.
Na Staróweczce jesteśmy, to jest budowa jakaś.
No.
Bo tu chyba jeszcze, a, bo tu jest jeszcze ten blok chyba.
Remontują. Remontują.
A nie, ten obok. O.
Co, coś działają. Jest ratusz tam? Zobacz.
Ratusz, no. Pod samym ratuszem, chłopie.
Chcesz zjeść? Mentol albo
<laughs>
halbuber.
Muszę tego, filma wstawić. Miniaturkę idę robię, ale przede wszystkim trzeba zjeść. To jest pierwsza sprawa.
Ale po tym treningu to kawałek czekoladki muszę opierdolić.
Ty, tutaj wynajmujemy chyba chałupę, ty, będziemy tu mieszkać. Będziemy treningi chodzić do Radka robić. Bez kitu, no.
Mm? Gorzka! No.
Ty, bez kitu to trzeba zamieszkać, chłopie. Ole, sprzemielony jestem, ja pierdolę. <laughs> Dobra, jadę po treningowy, bo już kurde późno jest. Dobrze, że dzisiaj wysokiego nie mam. Banan wlatuje. sto pięćdziesiąt. Czekajcie, otworzę. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt ryżu. Tak jak przy treningowym. Nie, przy treningowym stuwa była. sto pięćdziesiąt ryżu, kura i przecier. Trochę sucho jest. <laughs> Ile to podgrzać do mikrofali? Tego banana jest tam kurde sto dziewięćdziesiąt gram. Ładuję do mikrofali, tutaj cyk, o proszę bardzo.
Jak zwykle. A.
Pyk. O, tu jest ustawione już, tylko tu trzeba pyk.
Weź sobie to do lodówki podkładaj.
O, posiłeczki trzeba, o, ojciec będzie jadł taki posiłeczek, proszę bardzo, kleik.
dziewięćdziesiąt gram kaszki, pudding proteinowy.
No i boróweczki.
No i boryweczka.
Oglądamy sobie ważenie.
Ale także ceremonię ważenia, face to face, spotkania twarzą w twarz i ostatnie wymienione słowa pomiędzy bohaterami jutrzejszego
Ojciec leży. Ja se piję wodę i idziemy zaraz do Lidla. Musimy zakupki zrobić na jutro. Nowe zalecenia. Pięć razy w tygodniu. Wysoki. Także kolejny tydzień zapowiada się grubo. Kurde, nawet nie jestem w stanie okazać tych emocji, ale kurde, zaufajcie mi, że się cieszę. Cieszę się niezmiernie z tego powodu. Jutro też jest wysoki. Także trzeba się zaopatrzyć w sprzęt, w jedzenie. Tam jest aneks kuchenny, specjalnie szukałem z aneksem kuchenną oczywiście chałupy, żeby móc sobie zrobić żarcie. Ja zawsze tak szukam. No trzeba, no innego wyjścia nie ma. Trzeba.
Promocyjne organizacji
Pudełka są na dzisiaj, a na jutro trzeba zrobić. To zrobi. Ojciec leży. O. Ha!
stanowią
<laughs>
To by było tyle, jeśli chodzi o formalności przed pierwszą część dzisiejszego.
Człowieku, jestem tak zajechany. Co, źle nie wyglądam chyba. Na solarium byłem, człowieku, gorący, y, ten.
Na Fame M M A T V. Tam przynieść sporo niespodzianek, a my już na scenę zapraszamy.
<laughs> Czerwony jestem, człowieku. Dzwońcie do mnie, a nie tam.
Dzisiaj nam były zawodnik organizacji U F C zaprezentuje podczas media treningu sześć walk naprawdę z doświadczeniem.
Piję se tą wodę i lecimy zaraz do Lidla z ojcem. Po zakupki, tak jak już mówiłem. No i dobra, na ostatni posiłek wleciały bajgle. Zrezygnowałem z ryżu, bo kurde nie przejadłbym. Zżegałbym się. Dojadłem tylko mięso i zrobiłem sobie bajgle z dżemem. I lecimy spać, bo zmęczony jestem. Ojciec tak samo, a jutro lecimy na Feniksa robić trening. Widzimy się w kolejnym vlogu, już z Feniksa pewnie, chyba że zaległy jakiś wrzucę. Ale dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Zapraszam do kolejnych. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, udostępniajcie, będę udostępniać u siebie. Oznaczajcie mnie na Instagramie. Siemano wszystkim, pozdrawiam.